Siemaneczko widzowie, dzisiaj wam przedstawię kilka naklejek, które powinniście mieć u siebie w ekwipunkach. Oczywiście nie mówię, czy to kupować teraz, czy nie, tylko które moim zdaniem dobrze jest mieć, które są dobrymi inwestycjami i które naprawdę warto się im przyjrzeć i posiadać takie, że w ekwipunku, bo mogą oddać w przyszłości i mogą być naprawdę ciekawymi naklejkami. No i co, jeszcze szybkim wstępiem sponsor odcineczka, jakim jest wiadomo strona SkinsMonkey, strona do wymieniania swoich skinów. Link do strony oczywiście jest w opisie. Strona oferuje darmowe 5 dolarków z kodem ELzard przy wymianie, więc to jest naprawdę spoko opcja. Plus do tego strona nie wliczy wam, moi drodzy, naklejek, więc przez co możecie wziąć naprawdę fajne crafty ze strony, a jest ich naprawdę sporo i potem je posprzedawać drożej na rynku, czy gdzie będziecie chcieli. Plus do tego przy doładowaniu z moim kodem ELzard macie przy doładowaniu 100 dolarów dodatkowo 35% bonusu, więc to jest naprawdę dużo i warto sobie doładować na Steama, jeżeli ktoś chce przez tą stronkę. Plus do tego tutaj macie jakieś dodatkowe nagrody i tak dalej, ze zmienieniem sobie niku i tak dalej i odebrane jakieś tam konkursiki i tak dalej. Dobra, przechodząc do filmu, zacznijmy sobie od naklejek. Głównie skupię się na holo, na glitterach, wiadomo, w papierach zbytnio nie będę omawiać zbyt dużo. Zaczynając od Antwerpu. Antwerp Holo. Według mnie kilka naklejek, które warto mieć. Przedstawiam tutaj trzy przykłady takich naklejek, które są moim zdaniem spoko opcją. Wiadomo, tutaj mógłbym mówić Monesi, Max, Cloud, dobrzy zawodnicy, ładna drużyna, ładna naklejka, ale tutaj powiem o kilku takich dla mnie istotnych naprawdę, czyli Outsidersi, naklejka, która w ATH miała naprawdę dużą cenę, która jest naklejką, która jest jako jedyna, wiadomo, no bo zmienili awatar i Outsiders jest tylko na właśnie Antwerpii, więc tak naprawdę tej naklejki nigdzie więcej nie zobaczymy, jest tylko na Antwerpii i według mnie wygląda wyśmienicie, więc jeżeli macie taką naklejeczkę, i ona u mnie służy jako long term, jak większość naklejek, tak pewnie już wiecie o tym, ale no ja w taki long term pokładam nadzieję, może tutaj jest dużo na rynku, ale naprawdę wierzę w niego, że kiedyś będzie naprawdę bardzo, bardzo drogi, chociaż już jest drogi, to jest naklejka za 70 zł i Antwerp nie jest jakiś stary, ma rok, więc no to jest dużo, nie oszukujmy, to jest dużo. Kolejna jest 9Z, ładny wygląd, dobrze to się prezentuje ta naklejka. Według mnie w ogóle to jaką krotność już zrobiła ładną, sama z siebie, wiadomo jak dużo naklejek, ale to są takie moje naklejki, które ja polecam. I no po prostu widzę tą naklejkę. Ładny kolor, popularny kolor, fioletowy, naklejany, cena już wygląda spoko. I ostatnią naklejką z Antwerpii, którą ja polecam, jest Eternal Fire. Jak wiecie, Eternal Fire jest na Antwerpii, więc jest to naklejka, która jeszcze, że jest ładna, to jest tylko na Antwerpie. Tak, dobrze mówię, dobrze mówię. Więc naprawdę według mnie spoko okazja. Wyglądem na pewno wielu graczom się podoba, jak nie większości ludziom. I naprawdę jest to moim zdaniem też solidna inwestycja. Dalej, przechodząc do Sztokholmu.
Jeżeli chodzi o Stockholm, mam dla Was kilka fajnych propozycji, które mi się po prostu podobają i ja na nich sobie troszkę leciałem. Są to trzy naklejki. Trzy naklejki z niższego sortu, które ja sobie zawsze trzymam. Mam ich więcej w magazynach. Lekko, a są na przykład te Ewilki, które są ładną naklejką, skromną naklejką, która ma potencjał. Wiadomo, szarki wam polecałem, ale nie dodam tutaj szarków. Gambit Gaming, kolejna ładna naklejka, która już nieraz spadała, raz rosła, teraz wiadomo, znów te naklejki rosną, z czasami mniejszymi spadkami. I ostatnia, czyli tutaj Godsęciki, które na przykład aktualnie miały niedawno cenę 30 zł, teraz sobie troszkę podpadły. Też prześliczne naklejki. Nie ma tutaj co dużo mówić, też prześliczne naklejki. I według mnie warto też mieć z Rio w Holo Nation. Dlaczego? Ten Nation się prześlicznie prezentuje. Moim zdaniem to jest najładniejsza naklejka z Rio. Oczywiście wiadomo, no coś napisze, no dla mnie jest mouse, tak dalej. No, jestem w stanie powiedzieć, ok, mouse też jest ładny, ale według mnie ta naklejka sobie no, wymiata, naprawdę przepiękna jaka ona jest. Wierzę w nią, już ją trochę trzymam i powiem wam, że będę trzymał dalej. Miałem szansę sprzedać, sprzedawałem, zostawiłem też trochę i naprawdę zobaczymy, jak się ta sytuacja z nią rozwinie. Jeżeli ktoś ma w ekwipunku, warto trzymać, warto posiadać taką naklejeczkę. Jeżeli chodzi o Paryż, wiadomo, teraz są ceny trochę wyższe, ale jest naprawdę kilka naklejek, które prezentują się dobrze, więc jak spadną, przede wszystkim Furia, Apex. To są moje dwa główne polecenia. Jakoś ja nie jestem takim strasznym fanem inwestowania w mouse. Furia. Furia dlatego, że przepięknie się prezentuje i jest inną furią. Zawsze furie są czarne, jakieś błyszczące czarne. To jest pierwsza furia, która jest hologramowa i jest niebieska. I się jakoś wyróżnia wygląda, więc jest inna od wszystkich furii i według mnie jest najładniejsza z wszystkich furii, więc czyni ją to naprawdę jedną z najbardziej pożądanych, jeżeli ten event zacznie, wiecie, jeżeli zacznie się Paryż wykupywać i po jakimś czasie naprawdę to może być drogie. Druga, Apex. Apex, przede wszystkim Apex wygląda przeładnie. Jeżeli Apex się więcej nie pojawi, to ta naklejka naprawdę będzie przepiękna. Ogólnie na Paryżu dużo takich naklejek, ale to są takie dla mnie, które się wyróżniają najbardziej i naprawdę warto o nich wspomnieć, no bo warto to posiadać w ekwipunku, naprawdę warto mieć takie naklejeczki u siebie i je po prostu podtrzymać. Wydaje mi się, że jak wcześniej kupiliście, to naprawdę jesteście zadowoleni z tych naklejek i wam dobrze będą służyć i dużo dla was zarobią. No i to było tyle. Takie kilka propozycji, które według mnie warto trzymać w ekwipunkach. Jeżeli macie, to trzymajcie sobie i czekajcie, aż urosną naprawdę na fajne pieniążki. To było na tyle, trzymajcie się. Cześć, cześć.